Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj przyjrzymy się Rózi. A jeżeli oglądaliście obóz kredowy, dobrze wiecie, o kogo chodzi. To jest mały ankylozaur. Ona urodziła się z drobnym defektem przy rogu. W związku z tym, no chciano ją wrzucić najpierw do bocznych zagród, a później pewnie zlikwidować. Ale na szczęście zaprzyjaźniła się z Benem i stała się takim istotnym, pancernym wręcz sojusznikiem. trzysta pięćdziesiąt osiem klocków, cena katalogowa sto dwadzieścia złotych bez grosza i powiedziałbym, że to jest taki zestaw eksperymentalny, podobnie jak ta czacha, którą pokazywałem na kanale. No to co, otwórzmy. Zerknijcie jeszcze, jak uroczo prezentuje się to pudło, no bo jakby ten ankylozaur dopiero co wyszedł z jaja. <laughs> Fantastycznie. Jest jakaś zielenina, no ale musi być także akcyjka piłkarska. W końcu film dotyczy dinozaura. No, to zerknijcie, tutaj prawie udało się strzelić. O, poszedł taki szczur zaraz przy słupku, ale niestety to nie weszło. No ale wiecie, co w tej akcji jest najważniejsze? Przeciwnik miał kontrę, wyprowadzili tą akcję, ale na szczęście trochę się tam poprzepychałem i udało się zażegnać zagrożenie. No okej, no powoli te emocje związane z piłką nożną narastają, bo zbliża się Euro i zobaczymy, gdzie tam zajdą Polacy. Jak myślicie, wyjdziemy z grupy? A? Lećmy tymczasem na stół. O! Dość szybko nam poszło, co nie? Pod szyldem LEGO Jurassic World w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego wyszły trzy zestawy. Ze stegozaurem, z alozaurem, a także ten tutaj, mały ankylozaur. Zdecydowanie najmniej mnie to przekonuje, ale z pewnością znajdzie to swoich odbiorców. No jest to urocze, to trzeba przyznać. Muszę jednak powiedzieć, że nie zdziwiłbym się, gdyby ten secik był w kategorii, nie wiem, cztery plus, choć z drugiej strony tutaj te wypustki to są maluteńkie serki, takie guzy oraz płyty kostne. No później sobie porozmawiamy trochę o ankylozaurach. To są bardzo ciekawe gady z końcówki kredy. No a jeżeli chodzi już o konkrety, co tam mamy w opakowaniu, widzę tutaj instrukcję. O, mignęły mi reklamy innych secików. Cały czas pompują tego brachiozaura, ale to jest dosyć dobry moment, żeby go zakupić, no bo kosztuje to mniej niż trzy stówki. No i właśnie jest tutaj również ta czacha, o której wspominałem. Zerknijcie sobie na playlistę. Tam to się nazywa jakoś... Hmm, Recenzje, dinozaury, prawie wszystkie, no bo totalnie wszystkich setów od początku nie zrobiłem, ale te takie z ostatnich lat to na pewno. Trzy worki z klockami i wybaczcie, tutaj jest zbyt dużo klocków, żeby lecieć ze speedbuildem. Może będzie jakiś fragment, ale nie obiecuję. W Poznaniu jest bardzo gorąco i trzeba wyłączyć te wielkie, wielkie światła. Żadnych naklejek tutaj nie widzę. I dobrze. Minęło prawie pół godziny, a ja już do Was wracam. Model ukończony i prawdopodobnie nic słodszego już dzisiaj w internecie nie zobaczycie. O, zerknijcie chociażby na tą mordkę. Jest kilka problemów, między innymi ta kostna buława. Zerknijcie. No możemy ją bardzo nienaturalnie wygiąć, ale oczywiście wiem, o co chodzi, o tą funkcję bawialną, że niby możemy uderzać ogonem i ta maczuga bardzo fajnie chodzi. No, ruch tutaj jest synchroniczny, ale też zwróćcie uwagę, możemy otworzyć pyszczek, mamy tam jakiś różowiutki język. Ciekawie skonstruowano właściwie wnętrze tej gęby, dlatego pokazałem Wam to na speedbuildzie, no bo tutaj faktycznie mamy jakiś otwór i to wygląda tak bardzo naturalnie. Oczywiście cały ten zwierzak jest raczej komiksowy, ale na pewno trzeba docenić takie istotne detale. Jeżeli chodzi o technikalia, dwadzieścia jeden centymetrów długości, około dziewięć i pół centymetra szerokości i mniej więcej no dziewięć centymetrów wysokości. To też zależy, jak tutaj ten pyszczek ustawimy, bo on jest ruchomy, ale tylko w górę i w dół. I to właściwie tyle. No to co, za chwilę przyjrzymy się kilku detalom, kilku szczegółom, ale zwróćmy uwagę, co tutaj jeszcze mamy do jedzenia. Jakaś marchewka, dynia, bliżej nieokreślony żółty kwiatek oraz taka roślinka, która raczej kojarzy mi się z bagniskiem. Jest w porządku, tak naprawdę spodziewałem się chyba nieco większego modelu, ale z drugiej strony widzieliśmy, z jakich klocków ta Rózia jest zbudowana. No przecież nie dano by nam jakichś większych serków czy coś takiego. Na pewno trzeba docenić pazury, bo mamy tam zasygnalizowany paznokieć na tej takiej dosyć masywnej nodze. Okej, to przejdźmy do tych detali.
Tak naprawdę to to główne pierwsze wrażenie już żeśmy omówili, a teraz możemy jeszcze trochę ponarzekać, ale też sprawdzić, o, na przykład zakres ruchu tych krótkich łapek. Jest całkiem w porządku, bylibyśmy w stanie trochę tutaj zapozować, choć wiadomo, że najlepiej to wygląda o w tej konfiguracji. Boli mnie to, że z tej strony mamy piękne piaskowe elementy zawiasów, a po drugiej już niestety czarne. Kiedy grupa Lego zacznie te klocki malować? No byłoby dobrze, znaczy wiecie, one są czarne, ale mogłyby być albo piaskowe, albo szare. No kilka podstawowych motywów mogliby włączyć do całego portfolio elementów. No ten pyszczek wygląda niesamowicie uroczo, ale jak tutaj zajrzymy pod głowę, no to można byłoby tutaj te otwory zasłonić, dokładnie tak samo jak z tyłu. Z drugiej jednak strony to by nam mogło ograniczyć ruch głowy. No, ja tak początkowo powiedziałem, że tylko w górę i w dół ona chodzi, ale tutaj jednak trzeba pamiętać o tym takim ruchu synchronicznym i to w sumie bardzo fajnie wypada. Dość kontrowersyjne jest tutaj wysunięcie tych slopów, ale z drugiej strony skutecznie to nam trochę od boku ten zawias zasłania. Bardzo fajnie, zgadza się ten jeden jeszcze niewykształcony, jakby ukruszony róg. No i są te wszystkie guzy, te kolce. Tak naprawdę dorosłe osobniki to mierzyły od sześciu do dziewięciu metrów. Naukowcy tutaj nie są zgodni, zgadza się ta trójkątna czaszka. Powinny być tam takie powiedzmy liściokształtne zęby, no ale wiecie, to jest jeszcze taki młody osobnik. Wygięty, usztywniony jaszczur, dokładnie to znaczy ankylozaur. No i nie będę się znęcał nad tą buławą. O, po prostu klocki są dla dzieciaków i chcieli zrobić to bardzo luźno. No i tak naprawdę możemy sobie jeszcze porównać, jak to wygląda względem tego maluszka, ale w skali minifigurki oraz takiego osobnika, który już budzi respekt u niejednego Johnny'ego Thundera. Myślę, że to wygląda ciekawie. No na pewno tego gada nie będziemy w stanie wykorzystać na takiej makiecie w skali minifigurki, ale mimo wszystko, no może na przykład dziewczyny zainteresują się tym modelem. On jest uroczy, słodki i nie będę się czepiał o jakiś tutaj niedociągnięć prześwitów bez przesady. Z daleka jak zmrużymy oczy, to wygląda to świetnie. No właśnie, a propos oczu, mamy tutaj nadruki. Fajne, ciekawe, nowiuteńkie. Dla fanów LEGO Jurassic World ten zestaw to świetna odskocznia, a przecież w ostatnim czasie wychodzi wiele tego typu słodziaków, że tylko wspomnę o Stitchu, jest także świeżynka w postaci Simby, a także Simby budżetowego, bardzo fajnie, no i właściwie ten ankylozaur również jest budżetowy. Ty, jak tak sobie o tym myślę, to mieliśmy Zgredka, Groota i pewnie długo by jeszcze wymieniać podobne zestawy.
W każdym razie, no tutaj cena idzie w parze z jakością. Wiadomo, jakby dorzucono jeszcze takiego maluszka Rózie, takiego jak pokazywałem Wam przed chwilą na tym zgrupowaniu ankylozaurów, byłoby fantastycznie, ale tego tutaj nie mamy. Nie mamy także naklejek i zakładam, że secik będzie do dorwania za około dziewięć dyszek, czyli całkiem nieźle. Klocki zapasowe, trochę roślinek, turkusowa drobnica, właściwie nic bardzo ciekawego. No, nota końcowa jest sprawą trudną, ale wystawię bezpieczne dziewięć na dziesięć, dlatego że zestaw jest dokładnie tym, co widzimy na pudle. Nie jest jakoś szczególnie przedrożony, tylko szkoda, że nie wyszedł nieco wcześniej, powiedzmy pół roku wcześniej, dlatego że wtedy to by się fajnie zazębiło z tym obozem kredowym, a teraz mam wrażenie, że wszyscy żyją teorią chaosu. A no właśnie, trzeba chyba zajrzeć na Netflixa, żeby sprawdzić, co tam nasi bohaterowie przeżywają za przygody. Hej!